Ja jestem też za tym, żeby iść do piwnicy. Jak najbardziej. Tylko where is piwnica? Chyba nie tędy się tam idzie.
Please, don't kill me!
Rozumiem, że ty tylko tu pracujesz, tak? No to pracuj. Przytrzymajcie mi windę, chłopaki. Tylko tutaj załatwię kilka krótkich spraw. O, tu jest zejście do piwnicy.
Might as well look for drugs while I'm here.
Tak? Idziemy po dragi? Siema. To jakiś grubas tu leży. To on jest od was też? Param. Asshole!